Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was jedenastego marca, wtorek koło godziny szesnastej. Taki niecodzienny odcinek na naszym kanale. Pokażę, pokażemy Wam proces sadzenia borówek. Zobaczcie, mamy tutaj w samochodzie, myliśmy też na, przyce-, na przyczepce. Byliśmy dzisiaj, kupiliśmy kolejne, kolejne drzewka, kolejne rośliny. Tam mamy taką naszą pierwotną plantację, gdzie zobaczycie sobie za chwilę, jak wyglądają drzewka. Są tutaj rośliny trzyletnie, czteroletnie, no i kilka drzewek takich starszych. Tak to wygląda. I tutaj z tej strony zakładamy drugą taką plantację. Z racji tej, że bardzo lubimy borówki, jest to roślina, która, którą łatwo utrzymać, nie wymaga zbyt wielu zabiegów, też kompletnie tego nie pryskamy i, i nie są te rośliny podatne na jakieś choroby, także dlatego zdecydowaliśmy się rozszerzyć tą plantację. A wiecie, że w zakupie borówka do spożycia jest bardzo droga. No i teraz udało nam się kupić takie rośliny już starsze, około pięciu lat. Nie mamy kompletnie pojęcia, czy one się przyjmą, bo jak widzicie, są kopane z ziemi. Być może ktoś miał takie doświadczenie, doświadczenie, doświadczenia z taką, z taki, z taką uprawą, z taką rośliną kopaną z ziemi. Czy to się przyjmie? Zobaczymy. Dzisiaj sobie to podlejemy. Rozstaw około sto pięćdziesiąt centymetrów, jeśli chodzi o odległość między rzędami, między roślinami około stu do stu dwudziestu centymetrów. No i zostało nam tutaj, e, tutaj wykopać jeszcze dwa rządki, bo mamy tu około dwudziestu roślin. Bardzo jest to pracochłonne. E, musieliśmy to też sami wykopać, teraz sami również u siebie kopiemy e, otwory. Później to zasypujemy, będziemy musieli zrobić coś z tą ziemią, rozgrabić to jakoś, e, zorganizować korę, żeby sobie ładnie to przykryć. No i myślę, że w tym roku założymy tu też jakieś nawodnienie. Tam też mamy drzewka owocowe, czereśnie. E, tam mamy też jabłka, nie wiem, czy jest to widać. No cały ten teren tu chcemy zagospodar-, zagospodarować, bo po co kosić ciągle tą trawę, bo na ogół tu cały czas kosiliśmy. E, no i tyle, nie? Tak, tak, tak wam to po prostu pokazuję. Może macie jakieś tam wskazówki, może jakieś porady odnośnie uprawy, e, na co zwrócić uwagę. E, no i dajcie znać, czy ktoś coś takiego wsadzał, czy to się przyjmie.
Tutaj zobaczcie, mamy ostatni otworek wykopany przeze mnie. Kamil za chwilę to wsadzi i sobie rozciągnę znowu sznurek i będziemy kopać kolejny rządek. Dobra, ja może kamerkę jakoś tutaj położę ten telefon, żebyście mogli coś więcej zobaczyć, a ja się zacznę e, w końcu za robotę. Jakoś tutaj postawimy tą kamerę, czy nie postawimy? No niestety nie idzie tutaj umocować tego. Dobra, wykopię kolejne otwory i zobaczycie później, jak to zasadzimy. Dodamy może jakieś krótkie informacje jeszcze, choć chyba wszystko tutaj powiedziałem.
Mówiłeś o wieku drzewek?
Że co?
Wiek drzewek?
No powiedziałem około, co ile one mogą mieć, około pięciu, sześciu lat, siedmiu. Pan mówi, że około siedmiu mają. Możliwe, bo są dosyć większe jak tamte. Oby się przyjęły. Dobra, ja kopię kolejne otwory, bo Kamil już mnie dogonił. Dzień kolejny. Drzewka zasadziliśmy już wczoraj. Dzisiaj nagrywaliśmy, bo późno skończyliśmy, było już ciemno. Dzisiaj od zaprzyjaźnionego tartaku przywieźliśmy korę sosnową do zakwaszenia gleby. Na internecie zamówiliśmy też nawodnienie, także jak będziecie chcieli, to zrobimy filmik z tego nawodnienia. No i jest to drugi kurs, który dzisiaj przywieźliśmy. Pokażę wam drugą kupę, którą już wysypaliśmy. Mam nadzieję, że na troszkę nam starczy. Bardzo ładna kora. Różnorodna. Od takiej suchej po mokrą. Od takiej zdrowej po taką przegnitą. Także tak to wygląda. Aby się tylko drzewka przyjęły. Rozłożymy nawodnienie. I, i wtedy będziemy działać z podsypywaniem drzewek. Tam masz, Kamil, też widły wziąłem. Może widłami będzie lepiej szło.
No, gniataliśmy mocno.
No i tyle. Będziemy teraz rozładowywać to.
Także chyba to będzie już wszystko w tym filmie, co mogliście się dowiedzieć. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiamy. Słuchajcie, wracamy jeszcze do tego odcinka, żeby nie nagrywać kolejnego. Minęło troszkę czasu. Dzisiaj mamy drugiego kwietnia, czwartego marca był początek filmu nagrywany. Zobaczcie, mamy nawodnienie już rozłożone, funkcjonujące, działające. I podejdziemy sobie do tych drzewek, które sadziliśmy. Może ktoś z Was był ciekawy, czy one się przyjęły. Tak wyglądają, mają już pąki, więc prawdopodobnie coś z tego będzie, coś się wykształca, coś z tego urośnie. Jesteśmy w dobrej nadziei, że e, będą owocowały w tym roku i, i będziemy się cieszyć tymi owocami. E, nawodnienie też działa. Jeżeli chcecie jakiś osobny filmik z nawodnienia, dajcie znać. Już w tym odcinku, odcinku nie będę tego poruszał. No i tak wygląda nasza plantacja. Wydaje mi się, że całkiem fajnie, całkiem spoko to wyszło. W kolejnym odcinku zobaczycie nowy zakup, sekator taki elektryczny. Zobaczycie taką małą, krótką prezentację, jak to działa, jak ułatwia pracę. Także <clears throat> powoli wracam na kanał i będą pojawiały się nowe filmy. Także zachęcam Was do śledzenia, do oglądania. E, Przy okazji też rozciągnęliśmy nawodnienie pod drzewka, które też możecie zobaczyć. Tutaj mamy akurat czereśnie. E, Też fajnie tutaj już wypuszczają pąki. E, Także wszystko fajnie się przyjęło. E, Było pryśnięte miedzianem w tym roku. Także, także drzewka zostały zabezpieczone. No i tyle, aby to wszystko dalej sobie rosło i będzie fajnie. Jak macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiam.